Ostatnio głośno stało się o tym, że już niedługo, aby korzystać z internetu, trzeba będzie mieć specjalną aplikację na telefonie. I w tym filmie postaram się wam wyjaśnić, o co tak naprawdę chodzi, o jaką aplikację i że to tak naprawdę nie jest tak, jak można było wyczytać w niektórych zakątkach internetu. Wszystko wzięło się stąd. Komisja Europejska wydała oświadczenie o wszczęciu postępowania wobec kilku stron internetowych. Dokładnie chodzi o strony, które są wycelowane w dorosłych odbiorców. Niestety na początku filmu nie mogę wypowiedzieć nazw tych stron, bo YouTube tego bardzo nie lubi, ale chodzi o pomarańczowego YouTube'a, o pomarańczowego YouTube'a w wersji niebieskiej, innego pomarańczowego YouTube'a i pomarańczowego YouTube'a z kamerkami. Jak macie ochotę, to w opisie tego filmu wrzucam link do tej notki. Stamtąd dowiecie się, o jakie strony chodzi i poznacie wszystkie szczegóły. Cała sprawa dotyczy tego, że strony, które były kierowane wyłącznie do osób dorosłych, nie były w żaden sposób chronione przed wejściem na nie przez dzieci. Znaczy ochrona niby jakaś była, ale polegała na tym, że ktoś musiał kliknąć tak, mam 18 lat. Co w praktyce oznaczało, że ochrony nie było wcale. No bo czteroletnie dziecko na wpół śpiąc by poradziło sobie z ominięciem takich zabezpieczeń. No a nie wiem, czy wiecie, ale czteroletnie dziecko raczej nie powinno mieć dostępu do treści zamieszczonych na tych stronach. I tą sytuację bardzo dobrze obrazuje ten mem, który krąży w internecie już od dobrych kilku lat. Chcesz wejść na YouTubka? O panie, weryfikacja i to najlepiej, żebyś wysłał cyrograf podpisany krwią dziewicy. A jak sam jesteś dziewicą, no to zaświadczenie od proboszcza, że na pewno, na 100% wolno ci oglądać te zbereźne filmiki na YouTubku, w których ktoś używa brzydkich słów. No ale jak chciałeś wejść na stronę dla dorosłych, to a proszę bardzo, nie ma problemu, tu jest wejście, rozgość się. Spójrzmy sobie przez chwilę, jakie są sposoby weryfikacji wieku odbiorców. Można iść drogą YouTube'a i żądać skanu dowodu, na przykład osobistego, ale no nie wiem jak wam, ale mi trochę nie uśmiecha się wysyłanie skanu mojego dowodu do pomarańczowego YouTubka. No mam z tym jakieś takie wewnętrzne opory. Drugą opcją jest deklaracja, czyli na przykład kliknięcie tak mam 18 lat albo wpisanie swojej daty urodzenia. Ale jak już zdążyliśmy zauważyć, to nie jest efektywne. No i właśnie tutaj pojawia się pomysł, aby w ramach budowanego właśnie europejskiego portfela tożsamości dać stronom możliwość sprawdzenia wieku użytkownika. I jest to rozwiązanie o tyle lepsze, że taka strona internetowa dostaje tylko informację o tym, czy dany użytkownik spełnia wymagania wiekowe, czy też nie. Żadnych dowodów osobistych, żadnego przekazywania całego zestawu danych, z którymi nie wiadomo, co zrobią osoby, które je od nas dostają. Żadnego imienia, nazwiska, PESEL-u, daty urodzenia. Tylko informacja, czy wiek się zgadza, czy nie.
Tyle. Sam Europejski Portfel Tożsamości też zdaje się jako projekt być zaplanowany z głową. Aplikacja jest open source i kod wersji beta można sprawdzić na publicznym repozytorium na GitHubie. A że projekt dotyczy setek milionów obywateli, to gwarantuję wam, że każda linijka kodu w tych aplikacjach będzie analizowana przez naprawdę wiele osób. Choćby ze względu na swoje bezpieczeństwo, ale też ze względu na możliwość zdobycia uznania jako ekspert od luk i błędów, a co za tym idzie zdobycia pracy czy dodatkowych zleceń. Europejski Portfel Tożsamości to jest jednak pieśń przyszłości. Jego wdrożenie jest planowane na koniec 2026 roku, więc aby zadziałać doraźnie, w kilku krajach testowane jest rozwiązanie przejściowe, czyli aplikacja tylko do potwierdzania wieku. Te kraje to Francja, Hiszpania, Dania, Włochy i Grecja. Jak możecie zauważyć, wśród tych krajów Polski nie ma. Jeśli chodzi o nasz kraj, to są takie pomysły, aby taką właśnie usługę zintegrować z naszym mObywatelem, ale są to póki co tylko pomysły i nic mi nie wiadomo na ten temat, aby były w tej kwestii prowadzone jakieś prace albo testy. Ale czy takie zabezpieczenia przed wejściem na stronę są nam w ogóle potrzebne? I teraz tak, bądźmy szczerzy, zdecydowana większość rodziców nie ustawi filtrów rodzicielskich. Albo tego zrobić nie będzie umiała, albo nie będzie im się chciało, albo po prostu zwyczajnie nawet nie pomyśli o tym, że jest taka opcja. Przy dobrych wiatrach jakiś rodzic pasjonat ustawi na komputerze albo w sieci lokalnej DNS-y z wyciętymi stronami dla dorosłych, co jest już jakimś rozwiązaniem, ale no niestety średnio ogarnięty dwunastolatek będzie w stanie takie zabezpieczenia ominąć. I jak chcesz mi teraz napisać w komentarzu, że nie, no ty to ustawiłeś takie zabezpieczenia, takie filtry, takie po prostu reguły na firewallu, no to niestety zmartwię cię. Rzeczywistość nie jest taka kolorowa. Przytłaczająca większość rodziców, jeżeli chodzi o taką wiedzę techniczną, komputerową, wie na przykład, jak odpalić Excela, ale już żeby zsumować dwie komórki, no to wyciągają kalkulator z kieszeni. To są ludzie, którzy gdy im coś nie działa na komputerze, no to kogo wołają? Wołają to dziecko. To samo dziecko, któremu chcą coś zablokować na komputerze albo w komórce. W efekcie młodzi ludzie, dzieci, którym dostępu do takich treści dawać nie chcemy, taki dostęp mają. Mają w zasadzie nieograniczony. Zarówno do tych delikatnych, takich bardziej zmysłowych, takich zdecydowanie mniej dosłownych niż na przykład słynne pikantne uniesienia w Tunezji Klaudelizy, jak i niestety do tych dużo, dużo, dużo mocniejszych. Treści zdecydowanie dla osób dorosłych i o mocnych żołądkach. Treści, które u osoby dojrzałej są w stanie wywołać głębokie obrzydzenie. Treści, które serio mogą wprowadzić zamieszanie w głowie młodego człowieka. I tak jak w Lidlu, zapewne zostaniecie poproszeni o dowód przy próbie kupna alkoholu czy nawet energetyków, Czyli rzeczy, do których najmłodsi raczej nie powinni mieć dostępu. Tak zasadne zdaje się być weryfikowanie wieku przy próbie dostępu do treści dla dorosłych, skoro rodzice nie są w stanie tego wyegzekwować. No i nie wiem jak wy, ale ja z dwojga złego. Jeżeli ktoś już ma weryfikować moje dane, no to wolę, żeby weryfikował je w taki właśnie sposób. Żeby nie dostawał całego zestawu moich danych osobowych, z którymi nie wiadomo co i kiedy zrobi. Żeby tak podsumować, cała afera to burza w szklance wody. Póki co nie potrzebujesz żadnej aplikacji, żeby korzystać z internetu. W przyszłości, żeby korzystać ze stron, które są wyłącznie dla dorosłych, być może będziesz potrzebował takiej aplikacji. Ale wiele wskazuje na to, że będzie to rozwiązanie lepsze niż te dotychczasowe sposoby sprawdzania wieku użytkownika. Lepsze choćby pod względem bezpieczeństwa naszych danych, ale też faktycznie sprawdzające i realnie utrudniające taki dostęp osobom niepełnoletnim. To tyle na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się ten film, no to daj nam tutaj łapkę w górę, a jeśli nie, to łapkę w dół, bo dzięki temu też wiem, co ludzie myślą o tym wszystkim, co tutaj robię. A jeśli chcesz więcej takich filmów jak ten, no to zostaw suba z dzwoneczkiem i obserwację na Instagramie. Wszystkie linki są w opisie. Bardzo, bardzo też dziękuję wszystkim wspierającym, których listę macie teraz na ekranie. To dzięki tym wspaniałym osobom te filmy powstają, no i trzeba przyznać, że w ostatnim czasie powstaje ich coraz więcej. Dziękuję. A teraz żegnam się już z wami. Dbajcie o swoje bezpieczeństwo w te wakacje. Do zobaczenia. Cześć.